Witajcie moi kochani. Dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po stawach parowskich. Jest tutaj tak pięknie, tak dziko, tak dużo naturalnego piękna, że musiałam nakręcić ten filmik i Wam pokazać. Stawy znajdują się niedaleko mojego domu, tak około pięciu kilometrów, także rowerkiem dla mnie to jest super wycieczka. I zobaczcie, jakie to są cudowne tereny, jaka dzika natura, w sumie niczym niezmącona. Aż dziw bierze, że takie tereny są jeszcze u nas w Polsce. Są i to znajdują się praktycznie w każdej okolicy. Myślę, że każdy wokół własnego miejsca zamieszkania, jeżeli się postara, sobie taki teren do wycieczek znajdzie. Ja uwielbiam eksplorować, uwielbiam jeździć na rowerze. Nie dość, że spoglądam na te cuda natury, no to dodatkowo mam ruch fizyczny. Ja nie potrafię usiedzieć na miejscu, lubię być w ruchu, lubię eksplorować, poznawać nowe tereny. No ale głównie takie, które są naturalne i najbardziej dzikie. Uwielbiam dzikość. Dla mnie najbardziej relaksująca jest właśnie natura. Przytulanie się do drzew, obcowanie z naturą, z ziemią, z niebem, ze słońcem. To wszystko dodaje siły i chęci do życia. Natura zmienia się z każdą porą roku i o każdej porze roku jest piękna. Niemniej ja bardzo lubię jesień, jak te barwy natury się zmieniają, jak ona przygotowuje się do spoczynku. A szczególnie to nasze polskie babie lato jest przecudowne, nieprawdaż? No jeżeli zgadzacie się ze mną, to piszcie w komentarzach, czy też lubicie takie wycieczki. Powiem Wam, że nawet nie spodziewałam się, że tak tutaj będzie pięknie. Po drodze spotykam kamyczek z takimi napisami. W sumie nie można tego dokładnie rozczytać, bo jest zupełnie niewyraźnie napisane, może wyraźnie, ale jednak ten czas zatarł te litery i nie wiem, co tam jest napisane. Taka atrakcja na drodze. Droga jest dosyć prosta, szeroka i spotykam przepiękne drzewa, dęby chylące się nad stawami.
To niesamowite piękno, spokój i słońce kapitalnie relaksuje, uspokaja i pozwala spojrzeć na świat z innej perspektywy. No zobaczcie, jakie te drzewa są piękne. Jest tutaj mnóstwo różnego wodnego ptactwa, wszak są to dosyć duże stawy. I akurat jesteśmy tutaj nad stawem Wolno Starym. Są to w sumie cztery połączone ze sobą stawy. Tutaj jest taka mała śluza. Woda sobie spływa i szumi i już sam ten szum jest niezwykle relaksujący. Tutaj, jak widać, nie było żadnej powodzi, las sobie dał radę, nic nie wylało, mimo że lało praktycznie cały tydzień. Takich deszczy, jak żyję, nie pamiętam. Ale las chroni. Las to jest taka naturalna gąbka. Stanowi niesamowite zabezpieczenie przeciwpowodziowe. W każdej z moich wycieczek tulę się do drzew. Uwielbiam to. Drzewa dają moc, drzewa dają nam ochronę i uzdrawiają. Szanuję drzewa, szanuję las, przyrodę i jestem ogromną przeciwniczką obecnych wycinek leśnych. Niemniej tutaj na tej trasie tych wycinek nie widać. Jak wspomniałam, jest tutaj bardzo dziko. Praktycznie spotkałam tylko może ze dwie czy cztery osoby po drodze na tej trasie, więc ja takie trasy uwielbiam, bowiem nie lubię tłumów.
Znajduje się tutaj przebogaty drzewostan, dęby, akacje, buki, sosny. Kochany dąb, kochany prastary dąb chyli się nad wodą. Jakaż to ogromna siła emanuje z tego drzewa. Odwiedzając takie miejsca, przypominają mi się wszelakie legendy i baśnie, które czytywałam jako dziecko. O, być może to czas, aby do nich powrócić. Baśnie o drzewach, baśnie o duchach natury. Po prostu przebywając w takich miejscach, ja czuję, że to nie baśnie, że to faktycznie istnieje. Podczas tych moich wycieczek napotykam różne zioła. Popatrzcie, tutaj jest piękny łopian. Korzeń łopianu to produkt leczniczy. Na drzewach można spotkać znaki, że rezyduje tutaj bielik. I wiecie co? Widziałam go nieraz. Przepiękny ptak, przepiękne skrzydła. W ogóle jest bardzo duży i byłam niesamowicie zdziwiona, jak go zobaczyłam po raz pierwszy, a po raz pierwszy zobaczyłam dwa osobniki. Przepiękne. Zobaczcie, jaki ten liść łopianu jest wielki, jaki zdrowy. Natura oferuje nam naprawdę wiele atrakcji i wiele pożytecznych roślin, pożytecznych organizmów, takich na przykład jak grzyby, które niejednokrotnie mogą uratować życie. A tutaj sobie odpoczywam po tej przejażdżce nad łódeczką. Oczywiście nie jest to łódka, którą można pływać, jest ona zabezpieczona, ale wiecie co, zauważyłam, że do tych łodzi nasypywane jest ziarno. Pewnie, aby karmić te okoliczne ptaki. Fajna inicjatywa. A ptaków tutaj jest od groma. Różnorakiej maści. Żurawie słyszę na co dzień koło swojego domu. Jeszcze jak nie wiedziałam, co tak skrzeczy, bo one tak dosyć głośno skrzeczą, no to troszeczkę się przestraszyłam. Ale potem doszłam, że są to żurawie. No skoro tutaj w okolicy są takie przebogate stawy, więc tego ptactwa wodnego jest bardzo dużo. Bardzo dużo różnych gatunków.
To miejsce, gdzie teraz siedzę, jest to takie miejsce mocy. Czuję tutaj ogromną energię. Pozytywną, silną energię. Od niedawna zaczęłam właśnie czuć takie rzeczy. Wiecie co? W takich chwilach dla mnie czas nie istnieje. Jest tylko tu i teraz. I takie chwile łapię sobie, zamykam gdzieś tam głęboko w swojej duszy i jeżeli jest mi źle, przychodzą gorsze czasy, to sobie takie chwile wspominam, to sobie takie chwile otwieram i takimi chwilami się pożywiam. Bo ta energia, którą zamykam podczas takich wycieczek, potem mi pomaga. Ogromnie pomaga. To taki mój sposób na przetrwanie cięższych czasów. A tutaj grzybki. Dużo różnych grzybów nadrewnowych. Ja ogólnie jestem grzybnięta, więc zbieram różnej maści grzyby i robię z nich różne ekstrakty lecznicze. Zobaczcie, a tutaj owoce dzikiej róży pięknie dojrzałe i w tym czasie już nadają się do zbierania. Bo jeżeli zbieramy je dla zdrowotności, dla pozyskania witaminy C, to ten okres jest najlepszy. A tutaj widać efekty pracy bobrów. Bobry tworzą takie naturalne tamy, zapory. I to wcale nie jest prawda, że są szkodnikami. O, i tutaj kolejne efekty. No, pracowite stworzonka. Ostatnio jest na bobry nagonka, co absolutnie mi się nie podoba, bo jest wiele przekłamań na temat pracy bobrów. A tutaj mamy łabądki, sobie cudownie pływają. No zobaczcie, jak to majestatycznie wygląda. Piękne stawy, zarośnięte wokoło roślinnością i te przepiękne łabędzie. Tutaj te łabędzie mają raj. Różnoraki drzewostan i przepiękne niebo, błogi spokój, przewspaniała okolica do kontemplacji, do rozważań, do zatrzymania się na chwilę w tu i teraz, a nie pędzenia gdzieś tam do przodu. Zobaczcie, jak ten widok temu sprzyja, ten spokój, ta dzikość, to piękno natury. Miejsce jak dla mnie idealne. O, udało mi się uchwycić coś lecącego, jakiegoś ptaszka, ale był zbyt wysoko, żebym mogła rozpoznać, cóż to za osobnik.
A tutaj taka ścieżka z prastarych dębów. Stare, piękne drzewostany. Bardzo dużo pamiętają, bardzo dużo widziały i bardzo dużo jeszcze zobaczą. Tutaj w okolicy znajdują się również inne stawy, ale akurat ja dzisiaj byłam na tych czterech stawach, które są tak de facto ze sobą połączone. U progu jesieni taka pogoda i takie ścieżki są na wagę złota. Ja mam nadzieję, że takie miejsca jednak pozostaną ostoją, że człowiek nie wpadnie na durny pomysł, żeby je cywilizować, bo taka dzikość jest na wagę złota. Nie jest tu tak stuprocentowo dziko ze względu na to, że jednak ta dróżka jest specjalnie utwardzona, no i czasami niestety jeszcze widywałam tutaj samochody, co mnie <laughs> ogromnie wzburzyło. No i kolejne grzyby nadrewnowe. A tutaj pożegnanie z dębem, który chyli się nad stawem.